Witam Państwa w poniedziałek 10 października. Rozpoczynamy teledziennik. W piątek w wypadku samochodowym koło Rabki zginął poseł ziemi radomskiej, członek PSL Marian Korczak. Poseł Korczak uczestniczył w pracach Sejmowej Komisji Polityki Społecznej. Podczas dzisiejszej sesji Sejmiku Samorządowego najwięcej uwagi poświęcono funkcjonowaniu oświaty w województwie radomskim.
Sesję Sejmiku Samorządowego zdominowały problemy oświaty. Obszerną informację na ten temat przedstawił kurator oświaty Kazimierz Rutkowski. Gośćmi Sejmiku byli przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Narodowej, wiceminister Danuta Grabowska oraz Barbara Rut. Mówiono o zamierzeniach rządu dotyczących oświaty i sytuacji nauczycieli. Delegatów Sejmiku interesowało finansowanie inwestycji i remontów obiektów szkolnych. Dyskutowano także o przejmowaniu szkół przez gminy. Obligatoryjny termin przejęcia szkół przesunięto o 2 lata na rok 1996. W wielu gminach samorządy nie przejęły formalnie szkół, jednak już teraz łożą na ich utrzymanie.
Na dzień dzisiejszy to już kosztuje rzędu 500 milionów, czyli pół miliarda na takie cząstkowe, drobniutkie remonty. Natomiast docelowo no, to będzie gdzieś około 2 miliardów na pewno. Tak, żeby powiedzmy zabezpieczyć tylko. Natomiast samo utrzymanie to będzie wiązało się z olbrzymimi kosztami. Niemniej one są nieuniknione.
10 października obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Zdrowia Psychicznego. W Wojewódzkim Zespole Opieki Psychiatrycznej w Radomiu przebywa 918 pacjentów, którzy przyjmowani są z terenu naszego województwa oraz województw ościennych. Niestety szpital znajduje się w bardzo trudnej sytuacji finansowej.
Sytuacja w szpitalu, jeżeli chodzi o finanse, wygląda bardzo źle. Do końca roku na działalność bieżącą, czyli na takie zakupy typu żywność, leki, opłacanie takich tam ścieki, woda i tak dalej, to mamy 500 milionów. I od razu powiem, że w skali miesiąca wydatki nasze przekraczają 1 miliard, bo tak żywność kosztuje około 650 milionów. Przeciętnie 600 milionów miesięcznie to jest koszt leków. No i może jeszcze dołączę, ponieważ jest sezon grzewczy, energia, czyli opał, ponieważ mamy własną kotłownię, to jest 450, czyli w granicach 1,5 miliarda. Nasze koszty miesięczne takie szacunkowe wyglądają. No, to łatwo wyliczyć, że z tymi pieniędzmi to możemy jeszcze funkcjonować, nie wiem, tygodnie.
Na ile, jak duże zmiany zaszły w ostatnich latach w lecznictwie psychiatrycznym?
No, psychiatria zmienia się również tak jak inne dziedziny medycyny, może trochę wolniej, ale no, zmiany polegają głównie na generalnej zmianie, powtórzę się, wobec chorego psychicznie, wobec traktowania jego potrzeb, jego podmiotowości prawnej, jego praw obywatelskich. Polska poprzez podpisanie różnych międzynarodowych konwencji realizuje teraz na tym szczeblu nawet chory ma prawo do wglądu do dokumentacji lekarskiej za pośrednictwem lekarza. Jego korespondencja nie podlega cenzurze. Odwiedziny są nieograniczone, sale chorych są otwarte w ciągu całego dnia, może w każdej chwili położyć się na łóżku, kiedy się czuje, no powiedzmy, biorąc jakąś tam dawkę leków, zmęczony. No wcześniej to bywało różnie.
Nadal nie wiadomo, ile będą płacić kierowcy pojazdów za godzinę parkowania w strefie ograniczonego postoju w Radomiu. Zgodnie z decyzją wojewody radomskiego Zbigniewa Kuźmiuka opłaty nie mogą być wyższe od równowartości 1 litra etyliny, czyli około 12 tysięcy złotych.
Jak nas poinformowano w Urzędzie Miejskim, nie ma jeszcze ostatecznie ustalonego cennika za parkowanie pojazdów w strefie ograniczonego postoju. Dowiedzieliśmy się, że opłaty mogą być zróżnicowane w zależności od miejsca parkowania. I tak na przykład mogą być one wyższe przy ulicy Moniuszki, natomiast niższe przy ulicy Focha. Taka decyzja mogłaby wpłynąć na ograniczenie korzystania z parkingów. Strefy ograniczonego postoju planuje się utworzyć m.in. przy dworcu PKP oraz przed Bankiem Gospodarki Żywnościowej.
W pierwszych dniach października Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Radomiu otrzymała przesyłkę z Oksfordu, w której znalazło się 41 książek w 11 językach. Jest to niewielka część twórczości radomianina profesora Leszka Kołakowskiego.
Nasze kontakty z profesorem Leszkiem Kołakowskim są od marca 1994 roku, kiedy pan profesor tutaj gościł w Radomiu i otrzymał tytuł honorowego obywatela miasta Radomia. Wtedy właśnie przebywał u nas w bibliotece. Podczas tej wizyty obejrzał wystawę, która była z tej okazji zorganizowana, wystawę prac pana profesora oraz z tej okazji biblioteka wydała bibliografię prac. W wrześniu otrzymaliśmy paczuszkę, dwie paczuszki, właściwie 41 książek w 11 językach. Są to książki w języku angielskim, francuskim, szwedzkim, hiszpańskim, rumuńskim. Wiele z tych rzeczy jest wydanych w Polsce. Oczywiście w tych paczkach nie ma, w tych paczkach nie było książek w języku polskim, wszystko w językach obcych. W tej chwili pracujemy nad opracowaniem tych książek. Wejdą one do tak zwanej kolekcji profesora Kołakowskiego, która będzie w naszym dziale regionalnym. Oczywiście na razie będzie udostępniana czytelnikom tylko na miejscu.
Tym razem sygnał pochodził od mieszkańców bloku przy ulicy 25 czerwca 5/9, należącego do spółdzielni mieszkaniowej Śródmieście. Ni mniej, ni więcej poinformowano nas, że na terenie posesji w ciągu dwóch nocy pewien lokator zlikwidował jedyny na podwórku śmietnik i przerobił go na garaż dla własnego samochodu. Czym prędzej udaliśmy się na miejsce rzekomego przywłaszczenia mienia spółdzielczego, a liści przebudowa śmietnika okazała się przebudową jak najbardziej legalną. Pan uzyskał zgodę spółdzielni?
Tak, jak najbardziej dostałem od zarządu. Ja składałem, proszę pana, 4 razy podania w zeszłym roku i w tym roku na wiosnę. No i teraz dopiero uzyskałem zgodę od spółdzielni.
Czyli lokatorzy nie mają się co martwić, bo te śmieci będą mieli gdzie wyrzucać i ładować.
No nie, jak najbardziej, proszę pana, będą mieli, bo to po to jest robione, bo spółdzielnia mi tutaj dała po to, żebym to uzupełnił pod te kontenery to wszystko i dopiero uzyskam to, no.
Czy one będą zabudowane, tak?
Będą jak najbardziej, proszę pana, no.
Jak słyszeliśmy, pan Kazimierz Rymarczyk, uzyskawszy zgodę spółdzielni, zobowiązał się do konkretnej inwestycji. Oczywiście sprawdzimy, czy zobowiązania dotrzymał.
W Miejskim Centrum Kultury i Informacji Międzynarodowej w Radomiu otwarto w miniony piątek wystawę prac malarskich Jerzego Likowskiego. Wystawę obrazów Jerzego Likowskiego otwarto z okazji 45-lecia pracy twórczej artysty, który od 1959 roku mieszka i tworzy w Radomiu. Artysta uprawia malarstwo refleksyjne. Każde namalowanie obrazu poprzedza głębokie przemyślenie tematu. Malarz do swoich prac używa farb olejnych i akwareli. Jerzy Likowski po mistrzowsku operuje światłem i kolorem. Oprócz geometrycznych abstrakcji maluje również portrety. Szczególną uwagę wernisażowych gości przyciągnął portret Misi, niedawno zmarłej córki artysty. Na zakończenie teledziennika jak zwykle notowania z warszawskiej giełdy papierów wartościowych oraz aktualne kursy walut. Następny teledziennik jutro o tej samej porze poprowadzi go Danuta Bilska.